Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Afterfall InSanity. Jesteśmy w drodze do tego reaktora, który za chwilę ma rąbnąć. Pomińmy ten film, bo już go widzieliśmy w poprzednim odcinku, nie będę specjalnie przedłużał. Dobra, wrogów tu nie mamy, więc...
Wykryto wyciek z reaktora. Uruchamiam procedurę kwarantanny.
Już biegnę, biegnę, biegnę.
Jak nie naprawię tego złomu, to zaraz wylecimy w powietrze.
Rozpoczęto kwarantannę.
Dun, dun, dun.
Uwaga! Groźba przegrzania.
Dobra, winda już jedzie. Rusz się, rusz się.
Uwaga! Groźba przegrzania.
Jezu, jaki trzask. Tam w ogóle na dół też idzie zejść, więc ja nie wiem, czy muszę jechać windą, ale chyba tam.
Uwaga! Groźba przegrzania.
Powtórz to jeszcze z 3 razy, to tak wkurza.
Uwaga! Groźba przegrzania.
Halo?
Profesorze?
Doktorze Tokaj, co się przed chwilą stało?
Wystąpił drobny problem z reaktorem.
Nie ma czasu do stracenia. Musi pan wyrównać temperaturę w reaktorach dodatkowych. W przeciwnym razie sam pan wie, co się stanie.
No i to się automatycznie wyłącza, więc...
W żadnym z cylindrów temperatura nie może przekroczyć progu bezpieczeństwa.
A stąd nie może pan tego naprawić?
Stąd to ja nic nie mogę zrobić. Ktoś pozmieniał kody dostępu. Trzeba to zrobić ręcznie.
No dobra, to spróbuję.
No nie wiem, czy mi to wyjdzie tak, jak powinno. Ten się nagle świeci na czerwono, a nie powinien już chyba.
Szybko!
Dobra, nie poganiaj, chłopie, staram się. Jakby ta postać szybciej biegała, to bym to szybciej mógł zrobić, proste. Tak to biegam jak idiota. Czekajcie, może z góry będę mógł. No, na pewno nie tak. No to ja tego nie zrobię, nie ma szans. Wzięło to w ogóle? Tak. Coś czuję, że to nie będzie pierwsze takie reaktorowe granie. No idź. 30 sekund, spoko.
Ten też znowu się teraz świeci na czerwono. Nie, nie zrobię tego chyba. No i lipa. Boże święty, za co mnie tak karzesz taką grą? I znowu od punktu kontrolnego punkt kontrolny jest tam u góry. Nie, może on tak szybciej będzie biegnął. Te role będę robił. A nie, tu idzie sprintować.
Wykryto wyciek z reaktora.
A, no tak.
Uruchamiam procedurę kwarantanny.
Jak nie naprawię tego złomu, to zaraz wylecimy w powietrze.
Rozpoczęto kwarantannę.
To już wiemy, czemu ja tyle czasu straciłem.
Uwaga! Groźba przegrzania.
Boże, ale biegnij normalnie. Powiem wam, to sterowanie jest tak toporne.
Uwaga! Groźba przegrzania. Uwaga! Groźba przegrzania.
Wiem, gadałaś już to 100 razy.
Halo?
Profesorze?
Doktorze Tokaj, co się przed chwilą stało?
Jajca.
Wystąpił drobny problem z reaktorem.
Nie ma czasu do stracenia. Musi pan wyrównać temperaturę w reaktorach dodatkowych. W przeciwnym razie sam pan wie, co się stanie. W żadnym z cylindrów temperatura nie może przekroczyć progu bezpieczeństwa.
A stąd nie może pan tego naprawić?
Stąd to ja nic nie mogę zrobić. Ktoś pozmieniał kody dostępu. Trzeba to zrobić ręcznie.
No dobra, to spróbuję.
Chcę spróbować możesz, ale czy to wyjdzie, człowieczku, to ja nie jestem tego pewien. To też tak, ale to z tego będę mógł pociść. Jezus Maria. No i kurwa.
Szybko!
Jeszcze mnie dziadyga pogania. To przyjdź, to zrób.
Dobra, wyrównało się, na to wychodzi.
Wspaniała robota, doktorze Tokaj.
Uuu, masakra.
A teraz mógłby mnie pan stąd jakoś wyciągnąć?
No, oczywiście, z przyjemnością. Właśnie po to tu jestem.
Przy reaktorze skręca pan w lewo, przechodzi przez sekcję techniczną i oczyszczalnię ścieków, a potem tylko do sterowni. Tam już pana pokieruję.
Te. Gdzieś tutaj. Straszne te sterowanie jest, poważnie wam mówię. Rozumiem, że gdzieś tutaj. Tędy przecież nie przejdę, muszę wejść do góry. Dobra, teraz poczekajmy, ile będziemy mieli wrogów. Na pewno tutaj spokojnie nie będzie. W szczególności, że jest tutaj tyle właśnie broni. Wydawało mi się, że... Tędy mam, jak ja mam tam przejść? Do cholery jasnej. Gdzieś tam, ale ja tam nie widzę żadnych drzwi. Tędy? Słyszę, że coś chodzi. Ewidentnie coś gdzieś tu się porusza. Tak jestem ciekaw, jak bardzo jestem w dupie. Te dźwięki. Czy ja mam tutaj zejść, czy nie? No, wychodzi na to, że nie. No to dlaczego mnie tutaj gdzieś każe iść? Może mi ktoś wytłumaczyć? Tutaj też nic nie zrobię, mam rozumieć.
Czekajcie, no. Gdzieś tam. Cały czas sprintuję nie tym przyciskiem, którym powinienem. To też trochę wkurza, wam powiem. Nie wiem, przejdziemy tu do końca w takim razie. Nie wiem, czemu co chwilę te skrzynki mi migają. Tu jest jakieś przejście. Czyżby to właśnie o to chodziło? Mhm. No, aha, znowu wczytywanie tak do levela. Jeśli ja wierzę w to, że tutaj będzie spokojnie, wam powiem, nieźle muszę być głupi. Okej. No, automatycznie się filmik wczytał. Co to jest? O cholera. Strzel do cholery. No, weź go kopnij. On się dziwnie zgiął. Co za gość. Strasznie dużo się w tej grze dzieje takich, no, dosyć dziwnych rzeczy, bo bądźmy szczerzy. Nie wygląda te... Niektóre momenty nie wyglądają zbyt normalnie, tak to nazwę. Miałem iść gdzieś tu. Przynajmniej tak wnioskuję. Coś tutaj znajdę ciekawego? No, tu mamy tą całą siekierę, młotek. Mam być szczery, trochę amunicji by się przydało. Ja lubię strzelać w grach. Chociaż wiadomo, że nie zawsze mi to wychodzi tak jak powinno. Chyba że tędy? Nie. Chociaż tu jest jakieś coś. No ale na pewno nie tutaj.
Przez to, że nie pamiętam, którędy przyszedłem, wiecie? Każe mi iść tam, no. Chyba że przejść muszę tędy. A to mi się wydawało, że stąd przyszedłem, no to... O, przywróć zasilanie. Teraz dalej mam iść w tą stronę. Jak mam iść w tą stronę, jak nie ma zasilania? Gro, co ty mi robisz? I dlaczego? Nie. Czyli tutaj na pewno nie. Po prostu poszukajmy, no może w końcu się coś znajdzie. Te potwory przyszły gdzieś stąd. Jeden przyszedł stąd. A, tu już nawet mamy jakiś generator. Generator uruchomiony. Już się coś otwarło, słyszałem, więc... No dobra, już wyłaźcie potwory, bo wiem, że tu gdzieś jesteście. A wydawało mi się, że tam ktoś jest. Słyszałem was, mędy. No i tak mi się wydaje, że słyszałem. Chyba że to tylko to się odpaliło. Znowu ogień.
To chyba jest oczyszczalnia ścieków, ale...
O właśnie, patrzcie, to zombiaki coś tam, znaczy zombiaki, potwory coś kombinują. Jaki to jest bezsens w tej grze. No, gdzie się obracam? Powiedzcie mi, Boże święty, co ja robię? Dobra, mam go dokończyć jakoś czy coś? Okej. <clears throat> Dobra, jest. Ten w ogóle twarzy jakoś nie ma. Dobra, ej, ta substancja to ona już tutaj wpływa. Czyli co? Czyli chcąc nie chcąc już po mnie. Dobra, niech mnie to zaleje w takim razie i spokój. A tu stoi, patrzcie. Czy ja mam przepłynąć? Bez sensu. No powiedzcie, że to nie było bez sensu.
Dobra. W takim razie pierwsze co zróbmy, wyciągnijmy sobie pompkę.
To chyba jest oczyszczalnia ścieków, ale...
No teraz tylko, ja nie wiem, jak ja to mam wyłączyć niby. Coś na dół muszę biec, rozumiem. Czyli walka z nimi chyba nie ma tutaj...
Coś jest nie tak z tą wodą. Jasna cholera!
Tu?
Muszę dostać się wyżej.
Wyżej. Okej. No biegnij, Boże, jaki ty jesteś toporny, chłopie.
Trzeba to wyłączyć.
No to wyłącz. Znowu punkt kontrolny. Okej, teraz w takim razie trzeba wziąć jakąś broń. Niech to będzie młotek. On wyrzuca tą broń automatycznie. Ja bym chciał, wiecie. Tym młotkiem to ja chyba za dużo nie zrobię. Tamtędy na pewno nie. To jest tylko rurka jakaś. Powiem wam tak szczerze, że nie odczuwam jako takiej jakiejś dużej przyjemności z grania w tą grę. Bardzo, ale to bardzo mnie ta gra denerwuje, jak na razie. W szczególności swoją, no, z tym swoim sterowaniem. Jest to tak mozolne i ciężkie, że... Znaczy, no, grałem już w gorsze gry, bo nie powiem, ale... Po prostu nie powala to, niestety. Nawet jak bardzo bym chciał, to to nie powala. No i... Cóż się stało? Coś się zepsuło chyba. Oj Boże.
Widzę tego gnoja tam. No to tylko jednego zabiłem. A co z drugim? Bo było ich dwóch na pewno. Oni chyba nawet nie wiedzą, że ja tutaj jestem. Ja nie wiem, co jest z tą grą. Nie wiem. Właśnie o tym mówię. Dlatego takie gry mnie troszeczkę do siebie zniechęcają takimi rzeczami. Pomimo, że ja lubię na przykład grać w horrory jako tako, tylko że lubię to robić sam, bo się wstydzę, tak jakbym miał krzyczeć, jakbym się czegoś wystraszył. Otworzy się to teraz, czy też nie? Jestem ciekaw. O, jest punkt kontrolny. Superowo. Coś tutaj jest zbyt dziwnie cicho. Myślałem, że ktoś biegnie, a to
Należy doprowadzić zasilanie do każdego z cylindrów. To pan, doktorze Tokaj? Co się dzieje? Co to za hałas?
To ja, profesorze. Szybciej nie dałem rady.
W porządku. Po prawej stronie tego pomieszczenia są drzwi prowadzące do laboratorium. Naukowcy powinni mieć kod do drzwi sterowni reaktora. Proszę się pośpieszyć.
Bez obaw, zajmę się tym.
po prawej, czyli tu. Ale tu coś... Okej. Widzę, że przede wszystkim mamy ammo, no to... Co tak wali do cholery? Tak myślałem. Czy wy to w ogóle widzieliście? O co chodzi? Spoko loko. Nie, żebym chyba przeładował 10 sztuk amunicji, jak dobrze pamiętam? Mogę to jeszcze raz użyć? Nie mogę. Wkurzyłem się, wam powiem. Wiecie, co jest najgorsze, że to jeszcze nie koniec tych idiotów.
No ja teraz mam otwierać każde drzwi i w każdych drzwiach.
Hej, jest tam kto? Halo!
O, Bogu, dzięki! Przez tę blokadę awaryjną zamknęły się drzwi do laboratorium i zostaliśmy odcięci.
Wspaniale. Wszystkie drzwi, które dokądś prowadzą, muszą być zamknięte. PDA tego nie otworzy.
Jest przełącznik, który usuwa blokadę, ale problem w tym, że śluzę może otworzyć tylko osoba upoważniona. I to dopiero, gdy blokada zostanie zniesiona.
No, super.
Musi pan znaleźć profesora Tomaszewskiego, naprawić system wentylacyjny i sprowadzić profesora tutaj.
Siedzi zamknięty w sterowni reaktora.
I może frytki do tego.
Nie może się wydostać, bo ktoś zmienił wszystkie kody dostępu.
Do każdej sterowni jest kod awaryjny. Piotr, pamiętasz go?
Jasne.
Piotr, pamiętasz go?
2, 4, 8, 5.
Dobra, trzymajcie się. Pootwieram wszystko i go znajdę.
To już wszystko jest poblokowane.
W mordę. Za ten bajzel ktoś musi odpowiadać.
Tak.
Wariaci biegają luzem, jakieś nagłe blokady, te wszystkie awarie. To nie może być zbieg okoliczności. Zbyt wiele wypadków naraz, zbyt wiele niewiadomych. To nie jest zwykły problem psychologiczny, z całą pewnością.
Jest nasz doktorek?
Bogu niech będą dzięki. Tak się cieszę, że znów pana widzę, doktorze Tokaj.
Profesorze, musi pan otworzyć pierwsze laboratorium. W środku są naukowcy i...
Nie. Obszar nadal jest skażony. Pomoże mi pan dostać się do sekcji technicznej, żeby uruchomić systemy wentylacji. W przeciwnym razie nikt nie będzie mógł się przemieszczać bez maski.
Gdzieś powinienem mieć zapasową.
Dziękuję, doktorze. Boże, niech ten koszmar się już skończy.
No i co, kochani, tutaj sobie zatrzymiemy grę, będziemy kontynuować w następnym odcinku. Tak w ogóle sobie tutaj przejdę, zobaczę, o co kaman, nie wiem czy...
Gdy się zaczęło, nawet nie zauważyliśmy skażenia. Ktoś dokonał tego na tyle sprawnie, że początkowo myśleliśmy, że to drobna usterka przy montażu. Przez kilka godzin były problemy z komunikacją. Trochę uciążliwe, ale nic poważnego.
Jezus.
A potem ludzie zaczęli zachowywać się dziwnie. Tylko o tym zdążyliśmy donieść pułkownikowi, zanim padły kanały komunikacyjne.
Jeszcze mam coś do powiedzenia, bo nie wiem. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Się zaczyna robić coraz bardziej creepy, coraz bardziej straszniej w ogóle i w szczególe. No i ta fabuła, powiem wam, zaczyna mnie nawet troszeczkę ciekawić, gdyby nie te zakichane sterowanie. Więc widzimy się w następnym odcinku. Nie pamiętajcie czegoś po sobie zostawić. No i przede wszystkim udostępnić mojego kanału znajomym. Do zobaczenia i cześć!